Na pamiątkę. Taki tytuł nosi najnowszy album wydany przez Radę Miejską w Radomiu. Promocja publikacji odbyła się 8 października w Zespole Szkół Muzycznych i cieszyła się ogromnym zainteresowaniem radomian. Sala koncertowa wypełniona była po brzegi.
Podjęliśmy decyzję, że wydajemy taką publikację. No i cóż, nie pomyliliśmy się, bo liczba osób, która jest na sali, czyli pełna sala koncertowa w szkole muzycznej, świadczy o tym, że taka publikacja budzi duże zainteresowanie. Ja sam jestem pod wrażeniem. Jest jedna strona, która bardzo mnie wzruszyła, to jest taka czysta kartka i opis, dlaczego ta kartka jest czysta. Myślę, że nie będę mówił, bo każda osoba musi sama się z tym zapoznać.
Jak każda dotychczasowa publikacja, również najnowszy album jest wyjątkowy.
Publikacja zawiera fotografie naszych poprzedników, czyli radomian. I pokazuje to, że to, co zostało uwiecznione na fotografiach, jest dla nas teraz żywe i gdyby nie takie proste urządzenie jak aparat fotograficzny, nie wiedzielibyśmy, co w tamtym czasie się działo. Tak to możemy powrócić do historii.
Zdjęcia zostały ułożone chronologicznie w następujących rozdziałach: wiek XIX, początek XX wieku, lata 20., lata 30. i okres II wojny światowej. W sumie można obejrzeć ponad 400 fotografii. Razem z tekstem daje to tom o 250 stronach.
Te zdjęcia, które są w książce, zachowały się naprawdę w doskonałym stanie. Część pochodzi ze zbiorów prywatnych, część pochodzi z Archiwum Państwowego, część z muzeum.
Ta książka to nie tylko doskonała promocja Radomia, ale przede wszystkim hołd dla tych, którzy nasze miasto budowali, pracowali i żyli w nim. To także wydawnictwo dla obecnych i następnych pokoleń, po to, żeby dawny Radom wciąż był żywy w naszej, naszych dzieci i wnuków pamięci.